Witamy Was wszystkich w Słowie na sobotę.
Czasami nasi sympatycy, ci nieco bardziej wrażliwi, zwracają uwagę na nasze napisy, murale i twierdzą, iż ociera się to o wandalizm. Tak naprawdę nie ma to nic wspólnego z wandalizmem. My nie niszczymy, a edukujemy. Wykorzystujemy do tego zaś każdy dostępny sposób. Hashtag socjalizm. Sometimes our supporters, the more sensitive ones, pay attention to our inscriptions, murals, and claim that it borders on vandalism. It actually has nothing to do with vandalism. We do not destroy, but we educate. We use every available method to do so. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik Spółdzielnia opublikowała. Rozumiem doskonale, iż nie każdemu będzie się podobać taka akurat forma propagandy. O gustach w końcu się nie dyskutuje. Absolutnie oczywistym jest jednak, że jakakolwiek forma naszego przekazu nie ma nic wspólnego z wandalizmem. Wandalizm to bezmyślne niszczenie. Nasza postępowa i rewolucyjna propaganda zaś, o charakterze stricte edukacyjnym, to szerzenie myśli robotniczej i antykapitalistycznej. I owszem, na każdej możliwej płaszczyźnie, w każdej możliwej przestrzeni, w każdym miejscu i wszędzie, gdzie tylko się da. To właśnie charakteryzuje postępowy przekaz. Jesteśmy wszędzie, gdzie tylko być możemy. Niestraszne też nam świętoszkowate i zgorszone spojrzenia drobnomieszczańskich gryzi piórków. Dlaczego zaś murale i graffiti? Ano choćby dlatego, że burżuje mogą sobie pozwolić na drogie reklamy na każdym kroku i na własność posiadają największe media głównego obiegu. My nie możemy sobie na nic takiego pozwolić, nie stać nas. Nie mamy bogatych sponsorów, utrzymujemy się wyłącznie ze składek członkowskich. Naszym miejscem ulice, naszymi kanwami mury robotniczych dzielnic, nasz przekaz rewolucyjny, robotniczy i postępowy.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.